Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Przyznam Wam się szczerze, że tak y, szukałem sobie y, pretekstu, żeby, y, żeby nagrać dla Was ten filmik, ponieważ chciałbym Wam złożyć y, serdeczne życzenia y, świąteczne, ale o tym będzie na końcu. Dlatego postanowiłem y, w tym filmiku y, pokazać Wam moje tegoroczne y, projekty y, kartkowe, że tak powiem. Po prostu chcę Wam pokazać, jakie wykonałem w tym roku karteczki. Może będzie to inspiracja dla osób, które będą chciały wykonać na przykład karteczki takie bożonarodzeniowe w przyszłym roku. No na pewno ktoś coś dla siebie znajdzie. Nie przedłużajmy, bo tych karteczek troszkę jest, więc, więc zacznijmy sobie od, od takiej karteczki. To jest karteczka pierwsza. Magiczny czas to jest ona wykonana z kolekcji tej najnowszej Craft O'Clock, Kolędowanie w śniegu. Tutaj są tylko dorzucone takie tekturkowe jakieś takie mini gałązki. To podejrzewam, że to jest coś chyba takie też świąteczne kuleczki, to chyba coś ma nawiązywać do owoców jemioły. Takie cekinowe śnieżynki, magiczny czas to jest też z napisów do, z tej kolekcji. Kolejna karteczka prezentuje się w ten sposób. To są kwiatuszki robione przeze mnie z foamiranu. Tutaj są też dodatki, gałązki, listki i takie różne dodatki z tego arkuszu do arkusza do wycinania właśnie z tego, z tej kolekcji Kolędowanie w śniegu z Craft O'Clock. To jest chyba yy, papiery Świąteczny czas, to jest właśnie z tej kolekcji Kolędowanie w śniegu, natomiast yy, kolekcja papierów to jest yy, bodajże yy, chyba ta zeszłoroczna yy, świąteczna kolekcja Craft O'Clock, Świąteczne życzenia. Coś takiego, nie chcę ten. I też takie gwiazdki Gwiazdki cekinowe tutaj, żeby troszkę, troszeczkę blasku dodać. Te dodatki z Craft O'Clock, tutaj jest też sznureczek jeszcze. Te dodatki z Craft O'Clock, one się też błyszczą, więc, więc tak by się prezentowała następna karteczka. Tu jest taki prosty projekt na papierach Lemon Craftu, tych świątecznych, tylko już tych, tych starszych takich. Ona się otwiera w ten sposób, to jest troszkę sznureczka, jakieś takie ozdoby świąteczne, gałązki wycięte z, o, z takiego dziurkacza z D P Craftu. Napis jest z tej świątecznej kolekcji, tej różanej piątku trzynastego i też takie malutkie gwiazdeczki, żeby się troszkę coś na tej karteczce błyszczało. Kolejna karteczka to jest karteczka taka. Ona się otwiera tak jak poprzednia. Tutaj jest tekturowa bombeczka popsikana shimmerem, ale no niestety nie uchwycimy tutaj tego błysku. Napis Magicznych Świąt Bożego Narodzenia jest, ym, to są naklejki yy, z tej właśnie różanej świątecznej kolekcji yy, piątku trzynastego. Jakieś dodatki, a papiery są z świątecznej kolekcji Scrap and Me, tej zeszłorocznej. To jest karteczka zainspirowana karteczką Moniki Konki. Chyba tak to się wymawia. Jeżeli źle przekręcę, to przepraszam Monikę, ale bardzo mi się spodobała właśnie jej ka-, jej karteczka, taka, taka właśnie forma, więc troszkę się zainspirowałem. Tutaj też jest ręcznie robiony kwiatuszek. Tu są dodatki z Craft O'Clock, troszkę sznureczka, jakieś gałązki, jakieś owoce, jakieś takie szyszeczki, napis Radosnych Świąt Bożego Narodzenia z piątku trzynastego z, tej, z tych naklejek. To jest karteczka, mm, mm, która powstała z papierów z Lemon Crafta chyba. Tekturkowy napis Wesołych Świąt. Tutaj jest tekturkowa taka śnieżynka. Tutaj są kryształki. Chciałem, żeby ta kartka tak dość mocno błyszczała, więc są dodane jeszcze takie złote gwiazdeczki. I tu jest jakiś taki elemencik perełkowy z cyrkonią, koronka i też taka prościutka karteczka. To jest karteczka wykonana też z, z zeszłorocznej kolekcji Craft O'Clock. Świąteczne życzenie. Nie wiem, nie, nie będę przy... A nie mam gdzieś tu właśnie wszystko już pochowałem pod ręką, żeby wam powiedzieć. Banieczki na czerwonych wstążeczkach, napis Wesołych Świąt. Tutaj jest ułożona kompozycja.
Także tak się prezentuje następna karteczka. Tutaj jest karteczka, która powstała z, z tego bloczku z elementami gotowymi, tymi do wyciśnięcia z Actiona. Więc ja <laughs> miałem taki pomysł. Troszkę wyszło w takich ciemniejszych kolorach, dlatego tutaj dałem ten złoty brokatowy papier pod spodem. Tutaj jest kółko takie jakby plaster drewna, tutaj jest lampa, świecznik, jakieś gwiazdki, gałązki, szyszeczki, troszkę jakiegoś sznureczka, trzy gwiazdeczki, żeby się coś tutaj na tym środku błyszczało, szyszki tutaj wiszące i tu Merry Christmas yy, napis przyczepiony na, na ćwieku, więc tak by się prezentowała taka karteczka. Tutaj kolejna, yy, kolejna kartka, yy, też na bazie tych papierów zeszłorocznych Craft O'Clock. Yy, Znalazłem jakieś takie tagi świąteczne, miałem, więc stwierdziłem, że wykorzystam napis Święta Noc z tegorocznej kolekcji świąteczno-zimowej od Craft O'Clock. Tu jest kwiatuszek, on jest, może będzie widać, ja go troszkę tak przybrudziłem takim, ni to śnieg, ni to szron, taki, takie coś powstało. Dodatki z Craft O'Clock, te błyszczące brokatowe, troszeczkę kuleczek, jakiś szyszeczek i białe jeszcze kropeczki znowu. Kolejna karteczka to jest, powstała na bazie tegorocznej, tegorocznej kolekcji Craft O'Clock Kolędowanie w śniegu, napis Świętujmy radośnie, przepiękne choineczki cekinowe, śnieżynki, prezenty, poisencja, jakieś tu jagódki. Na każdej choince doczepiłem gwiazdki, żeby ona się tak też troszkę, troszkę, troszkę błyszczała. Następna karteczka, o, do góry nogami. To jest właśnie z tej kolekcji różanej piątku trzynastego. Też nie pamiętam tej, tej nazwy, ale jest tak charakterystyczna, że każdy na pewno poda, będzie wiedział i pamięta. Napis Radosnych Świąt. Tutaj są elementy do wycięcia właśnie z tej kolekcji. Jedynie co dodałem, to wianek wycięty z, z Craft O'Clock i tutaj też błyszczące takie gwiazdki, żeby nabrała takiego świątecznego, magicznego charakteru. I na koniec pokażę Wam jeszcze karteczka, która już jest na, Mogliście ją widzieć na, na kanale i jest to karteczka, którą żeśmy sobie wspólnie wykonali. Zapraszam właśnie do tutorialu, jak zrobić taką, taką karteczkę. Także tą karteczkę już żeście widzieli. To jest też na bazie tegorocznej kolekcji Craft O'Clock kolędowanie, kolędowanie w śniegu. I zostałem jeszcze poproszony o wykonanie takich dwóch małych kopertek na upominki pieniężne, żeby się tutaj tylko pieniążki zmieściły. I one tutaj mają takie zamykanie gwiazdka, to jest ta końcówka, to jest z Actiona. Yy. Zamykanie na sznureczek. Tutaj się otwiera. Z tyłu prezenciki z Craft O'Clock, one się, one się błyszczą. Druga jest taka sama, nie będę jej od, odwiązywał, więc, więc tak by się to, to wszystko prezentowało. Tutaj jest sterta moich karteczek, które mam nadzieję będą wykorzystane, bo ja jakoś jestem zwolennikiem tego, żeby jednak pomimo tego es em es-a czy tego telefonu z życzeniami do bliskich, które wykonujemy podczas, podczas trwania tych świąt, żeby jednak obdarować bliskich taką, taką karteczką. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Chciałbym Wam jeszcze z mojej strony złożyć bardzo serdeczne życzenia bożonarodzeniowe. Zdrowych, pogodnych, wesołych świąt spędzonych w, przede wszystkim z rodziną i w rodzinnej atmosferze, przy, przy wspólnym stole, przy wspólnym kolędowaniu, żeby ten czas faktycznie był poświęcony swoim bliskim. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za cały ten rok, że byliście ze mną, że śledzicie mój kanał, że jesteście ze mną, że, że mnie wspieracie, że dajecie motywację do, do dalszej pracy. Życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym roku, bo podejrzewam, że to jest ostatni filmik, który się w tym roku na moim kanale pojawi nowy. Jeżeli się pojawią, to już pewnie w nowym roku. Także y, wszelkiej pomyślności w nadchodzącym nowym dwa tysiące dwudziestym roku. Y, jak to mówią, żeby był lepszy od y, poprzedniego. Mnóstwa inspiracji do tworzenia nowych prac skrapowych i nie tylko. Także wszystkiego jeszcze raz, wszystkiego, wszystkiego dobrego, ciepłego. Pozdrawiam Was bardzo gorąco. Jeszcze raz Wam serdecznie dziękuję. Zapraszam oczywiście do subskrypcji mojego, mojego kanału. Zapraszam na mojego Facebooka, Instagrama, linki podam oczywiście w opisie. Także świętujmy. Wszystkiego dobrego jeszcze raz i do usłyszenia w następnym filmiku. Pa!